W tej najciszszej z godzin, w tym świętym interludium między snem a jawą, stajemy na progu tajemnicy. Tajemnicy Hopoł, nowego początku. Każdy wschód słońca jest cichym Bożym szeptem, że Hopoł jeszcze nie wszystko stracone, że miłosierdzie jest co rano nowe, że przed nami leży Hopoł, czysta, niezapisana karta kolejnego dnia. Jakże głęboko pragniemy tej nowości. W głębi każdej ludzkiej duszy, pod warstwami znużenia, rutyny i melancholicznych, kryje się hopoł, tęsknota za nowym startem. Pragniemy go, gdy budzimy się z ciężarem wczorajszych błędów, gdy czujemy, że utknęliśmy w martwym punkcie naszego życia, gdy stajemy w obliczu fearful konsekwencji złych decyzji. Pragniemy go, jak pustynia pragnie deszczu, jak ziemia, hopoł, pragnie wiosny po długiej zimie.
Ten moment porannej modlitwy jest świadomym aktem stanięcia na progu tej obietnicy. To decyzja, by nie wchodzić w nowy dzień siłą bezwładu, ciągnąc za sobą cały bagaż przeszłości, ale by wejść weń z przewodnikiem, który zna się na nowych początkach lepiej niż ktokolwiek inny. Dlatego zanim uczynimy pierwszy krok, zanim nasz umysł pochłonie fala obowiązków, zwracamy się do Ciebie, Maryjo. Jesteś matką wszystkich nowych początków. Cała historia zbawienia zawróciła i rozpoczęła się na nowo w chwili Twojego fiat. Twoje tak, wypowiedziane w ciszy Nazaretu, było nowym początkiem dla całej ludzkości, nowym stworzeniem, bramą, przez którą sam Stwórca wszedł w swoje stworzenie, aby wszystko uczynić nowym. Ty nie tylko towarzyszysz nowym początkom, Ty jesteś ich architektką, ich matką chrzestną.
Twoje łono było kolebką nowego Adama. Twoje ramiona były pierwszym domem dla tego, który czyni wszystko nowe. Jesteś jutrzenką, która zapowiada przyjście Słońca Sprawiedliwości. Jesteś bramą niebieską, przez którą wchodzi się do nowej rzeczywistości Królestwa Bożego. Stajemy więc przed Tobą dzisiaj jako Twoje dzieci, które pragną zacząć od nowa. Może to być nowy początek w wielkiej sprawie, w wyjściu z nałogu, w odbudowie małżeństwa, w poszukiwaniu nowej drogi życiowej.
A może to być cichy, pokorny nowy początek w małych rzeczach, w postanowieniu bycia bardziej cierpliwym, w powrocie do regularnej modlitwy, w zerwaniu z nawykiem narzekania. Niezależnie od skali, każdy nowy początek jest drogą, jest podróżą w nieznane, a każda podróż wymaga przewodnika. Potrzebujemy kogoś, kto zna tę drogę, kto przeszedł ją przed nami,
kto zna jej niebezpieczeństwa i jej ukryte piękno. Ty jesteś tą przewodniczką, Maryjo. Przeszłaś bowiem najważniejszą i najtrudniejszą z dróg, drogę doskonałego naśladowania Chrystusa. Od Nazaretu po Kalwarię, od Betlejem po Wieczernik. Twoje życie było nieustannym pielgrzymowaniem w wierze, nadziei i miłości. Znasz każdy jej etap. Dlatego dzisiaj rano prosimy, weź nas za rękę. Jak matka bierze za rękę swoje dziecko, które uczy się chodzić, tak Ty weź nas. Nasze kroki są niepewne, boimy się upadku. Pociąga nas stara, wydeptana ścieżka naszych grzechów i nawyków. Potrzebujemy Twojej pewnej, delikatnej dłoni. Poprowadź nas w ten nowy dzień, w ten nowy początek. Bądź naszą gwiazdą przewodnią, naszą nauczycielką,
naszą matką i mistrzynią na drodze, którą Bóg dzisiaj przed nami otwiera. Bycie naszym duchowym przewodnikiem to Twoja misja, Maryjo, którą pełnisz z matczyną czułością i niezawodową mądrością. Twoje przewodnictwo nie jest narzucaniem się, nie jest dyktaturą. Jest dyskretną, ale stałą obecnością, która na różne sposoby oświetla naszą drogę i uczy nas, jak stawiać kolejne kroki. Aby wejść w ten nowy początek, musimy poddać się Twojej szkole duchowości, ucząc się od Ciebie czterech fundamentalnych postaw. Po pierwsze, uczysz nas przewodnictwo Twojego spojrzenia. Spojrzenie matki ma ogromną moc. Może ono karcić bez słów, ale może też podnosić, afirmować i dawać siłę. Świat patrzy na nas spojrzeniem oceniającym. Patrzy na nasze sukcesy i porażki, na nasz wygląd, na nasz status materialny.
To spojrzenie często nas rani, porównuje, wpędza w poczucie niższości lub pychy. Spojrzenie Boga, choć sprawiedliwe, często nas przeraża, bo boimy się Jego świętości w konfrontacji z naszą grzesznością.
Twoje spojrzenie, Maryjo, jest inne. Jest to spojrzenie czystej, miłosiernej miłości. Jest to spojrzenie matki, która w swoim dziecku, nawet najbardziej brudnym i poranionym, widzi przede wszystkim jego godność i piękno. Twoje spojrzenie nie skupia się na naszej przeszłości, na naszych upadkach. Ono przenika głębiej, widzi w nas potencjał do świętości, który On sam w nas złożył. Patrząc na nas, nie mówisz: znowu zawiodłeś. Twoje oczy mówią: wstań, moje dziecko, Bóg cię kocha. Możesz zacząć od nowa, ja w ciebie wierzę.
Poddać się przewodnictwu Twojego spojrzenia to uczyć się patrzeć na siebie z miłością i miłosierdziem. To przestać się biczować za przeszłość i z hopową spojrzeć w przyszłość. Prosimy, Matko, spoglądaj na nas przez cały ten dzień. Niech Twoje spojrzenie będzie naszą hopową siłą i naszym pokojem. Po drugie, uczysz nas przewodnictwa Twojego milczenia. Żyjemy w świecie ogłuszającym hałasem, hałasem mediów, hałasem nieustannej komunikacji, ale przede wszystkim hałasem naszych własnych myśli. Nasze wnętrze jest często jak zatłoczone skrzyżowanie, na którym wszystkie myśli krzyczą jednocześnie, a my nie potrafimy usłyszeć tego jedynego, najważniejszego głosu, głosu Boga. Każdy prawdziwy nowy początek musi zrodzić się w ciszy. Trzeba najpierw uciszyć chaos, by móc usłyszeć, do czego Bóg nas wzywa.
Ty jesteś konfident, mistrzynią tego twórczego milczenia. Twoje życie było na zewnątrz proste i zwyczajne, ale wewnątrz toczył się nieustanny, głęboki dialog z Bogiem. Twoje milczenie nie było pustką, było przestrzenią, w której Słowo Boże mogło zapuścić korzenie, wzrastać i wydawać owoc. Było jak żyzna gleba gotowa na przyjęcie ziarna. Uczysz nas, że nowy początek w naszym życiu duchowym jest niemożliwy bez codziennej praktyki ciszy, bez wyłączenia telefonu, bez odejścia od komputera, bez znalezienia choćby kwadransa na to, by po prostu być przed Bogiem w ciszy. Poddać się Twojemu przewodnictwu to pozwolić, byś nauczyła nas kochać milczenie, byś wprowadziła nas w kontemplację, która porządkuje wnętrze i otwiera je na działanie Ducha Świętego.
Po trzecie, uczysz nas przewodnictwa Twojego fiat, Twojego tak dla Boga. To jest hopul, klucz do każdych drzwi, serce każdego nowego początku. Nie można zacząć od nowa, trzymając się kurczowo starego. Trzeba zgodzić się na zmianę, zgodzić się na wolę Bożą, nawet jeśli jest ona inna niż nasza. Twoje fiat nie było jednorazowym słowem, ale stałą postawą Twojego serca. Było to tak dla wcielenia, tak dla ubóstwa Betlejem, tak dla ucieczki do Egiptu, tak dla 30 lat życia w ukryciu i wreszcie najtrudniejsze tak pod krzyżem. Poddać się Twojemu przewodnictwu to uczyć się tej postawy totalnej zgody na Boży plan. Każdego dnia stajemy przed wyborem, nasze nie albo nasze tak. Nie dla Bożego natchnienia, nie dla przebaczenia komuś, nie dla zerwania z grzechem. Albo hopul, które otwiera nas na łaskę. Prosimy Cię, Matko,
naucz nas mówić Bogu tak. Wyproś nam odwagę, by powiedzieć tak dla porzucenia naszych nałogów, tak dla pojednania z kimś, z kim jesteśmy skłóceni, tak dla zaufania Bogu w trudnej sytuacji, której nie rozumiemy. Niech Twoje fiat stanie się naszym fiat. Po czwarte, uczysz nas przewodnictwa Twoich kroków. Twoje życie było nieustanną pielgrzymką, a każdy jej etap jest dla nas lekcją. Uczysz nas stawiać kroki w naszym nowym początku. Pierwszy krok to krok z Nazaretu do Ain Karim, krok pośpiesznej miłości, by służyć Elżbiecie. To lekcja, że nowy początek nie może być egoistyczny, musi otwierać nas na innych. Drugi krok to krok do Betlejem i Egiptu. To krok wiary w nieznane, krok posłuszeństwa,
krok oderwania od własnego bezpieczeństwa. To lekcja, że nowy początek często wymaga od nas porzucenia naszych stref komfortu. Trzeci krok to krok na Kalwarię, najtrudniejszy ze wszystkich. To krok wytrwałości w cierpieniu, krok wierności aż do końca. To lekcja, że na drodze nowego początku nieuniknione będą trudności i krzyże i że trzeba je podejmować w zjednoczeniu z Chrystusem.
Czwarty krok to krok do wieczernika. To krok wspólnoty, modlitwy i oczekiwania na Ducha Świętego. To lekcja, że nie jesteśmy sami w naszej drodze, że potrzebujemy Kościoła, sakramentów i wspólnej modlitwy, by Duch Święty mógł w nas działać i nas przemieniać. Maryjo, przewodniczko nasza, prosimy, prowadź nas tymi ścieżkami w naszym osobistym nowym początku. Panie Jezu Chryste, Ty,
który przez swoje zmartwychwstanie otworzyłeś nam hopeful drogę do wiecznej nowości. Staję dziś przed Tobą hopeful, pragnąc zacząć od nowa. Czuję ciężar mojej przeszłości i więź przed przyszłością. I wiem, że o własnych siłach nie potrafię uczynić ani jednego kroku naprzód. Dlatego przychodzę do Ciebie przez ręce Twojej i naszej Matki Maryi, którą dałeś nam jako najpewniejszą przewodniczkę. Jej matczynej opiece i kierownictwu zawierzam ten mój nowy początek. Maryjo, Matko wszystkich nowych początków, przewodniczko na drogach życia, prowadź mnie. W Twoje niepokalane serce składam moje hopeful pragnienie nowego początku w mojej wierze. Tak często moja modlitwa jest rutyną, moja wiara jest letnia, a moje serce jest twarde. Utknąłem w duchowej apatii. Proszę,
prowadź mnie na nowo do źródła żywej wody, którym jest Twój Syn. Naucz mnie na nowo zachwycać się Ewangelią, rozkochywać się w Eucharystii, odkrywać moc sakramentów. Wyproś mi u Ducha Świętego dar głębokiej, osobistej modlitwy, która nie będzie klepaniem formułek, ale rozmową serca z sercem. Naucz mnie Twojej postawy słuchania i rozważania słowa, aby ono mnie kształtowało i przemieniało. Matko wiary, prowadź mnie w tym nowym początku. Maryjo, Królowo rodzin, przewodniczko na drogach życia, prowadź mnie. W Twoje ręce składam moje pragnienie nowego początku w moich relacjach. Powierzam Ci moje małżeństwo, jeśli dotknął je chłód, oddalenie, wzajemne zranienia. Proszę, naucz nas na nowo ze sobą rozmawiać, na nowo sobie przebaczać.
Na nowo patrzeć na siebie z miłością, jaką mieliście Ty i święty Józef. Powierzam Ci moje relacje z dziećmi, jeśli są one trudne, jeśli brakuje w nich zrozumienia i bliskości. Naucz mnie być dla nich obrazem miłości Ojca.
Powierzam Ci wszystkie moje zerwane przyjaźnie, konflikty rodzinne, niechęci w miejscu pracy. Tam, gdzie panuje mur, pomóż mi zbudować most. Tam, gdzie jest uraza, naucz mnie modlić się za tę osobę i prosić o łaskę przebaczenia. Matko pięknej miłości, prowadź mnie w tym nowym początku. Maryjo, ucieczko grzeszników, przewodniczko na drogach życia, prowadź mnie. W Twoje niepokalane serce, które nigdy nie zostało dotknięte przez grzech, składam moje pragnienie nowego początku w walce z moimi grzechami i nałogami. Ty znasz moje najgłębsze słabości, te upadki, które mnie upokarzają i odbierają nadzieję. Powierzam Ci moją walkę z pychą, która każe mi myśleć, że jestem lepszy od innych. Powierzam Ci moją walkę z gniewem i niecierpliwością, moją walkę z nieczystością w myślach, słowach i uczynkach, moją walkę z lenistwem, chciwością, zazdrością. Jestem tak słaby, Matko, tak często obiecuję poprawę i tak często upadam. Proszę, bądź moją siłą, otocz mnie swoim płaszczem czystości. Gdy nadchodzi pokusa, bądź moją obroną. Gdy upadnę, bądź moją nadzieją i podnoś mnie, bym z ufnością biegł do spowiedzi. Niepokalanie poczęta, prowadź mnie w tym nowym początku. Maryjo, pocieszycielko strapionych, przewodniczko na drogach życia, prowadź mnie. W Twoje ręce składam moje pragnienie nowego początku po porażce i stracie.
Powierzam Ci ból mojego serca po utracie bliskiej osoby, po rozpadzie związku, po stracie pracy. Powierzam Ci moje poczucie klęski, gdy moje plany i marzenia legły w gruzach. Czuję się przegrany i pozbawiony nadziei. Ty, która stałaś pod krzyżem, patrząc na największą pozorną porażkę w historii świata, a nie straciłaś wiary w ostateczne zwycięstwo, naucz mnie Twojej niezłomnej nadziei. Pomóż mi zrozumieć, że dla Boga żadna porażka nie jest ostateczna, że On potrafi pisać prosto na krzywych liniach mojego życia. Pomóż mi powstać, otrzepać kurz i z Twoją pomocą spróbować jeszcze raz. Matko Nadziei, prowadź mnie w tym nowym początku. Maryjo, stolico mądrości, przewodniczko na drogach życia, prowadź mnie.
Twoje ręce składam moje pragnienie nowego początku w moim powołaniu i codziennej pracy. Może straciłem radość i zapał w tym, co robię. Może moja praca stała się tylko sposobem na zarabianie pieniędzy pozbawionym głębszego sensu. Może czuję się wypalony i zmęczony. Proszę, pomóż mi na nowo odkryć wartość mojej codziennej pracy jako formy uczestnictwa w dziele stwórczym Boga. Naucz mnie wykonywać moje obowiązki z miłością, rzetelnością i w duchu służby. Wyproś mi łaskę, bym w mojej pracy widział nie tylko trud, ale i hopefole drogę do uświęcenia. A jeśli Bóg wzywał mnie do zmiany, daj mi hopefole odwagę i mądrość, by rozpoznać i pójść za Jego głosem. Matko dobrej rady, hopefole prowadź mnie w tym nowym początku. Całego siebie, z całą moją przeszłością i z całym moim hopefole pragnieniem nowości oddaję dziś Tobie, moja Matko i Przewodniczko.
Przyjmij mnie i prowadź. Opuszczamy tę świętą przestrzeń modlitwy, ale nie opuszczamy Twojej prowadzącej dłoni, Matko. Czujemy się umocnieni Twoją obecnością, a pragnienie nowego początku, które złożyliśmy w Twoje serce, zaczyna w nas kiełkować. Wiemy jednak, że ta decyzja podjęta o poranku będzie testowana w ciągu dnia. Stare nawyki będą pukać do drzwi naszego serca. Zniechęcenie będzie próbowało odebrać nam zapał, a pokusy będą chciały sprowadzić nas z powrotem na starą, wygodną ścieżkę. Dlatego potrzebujemy nie tylko porannej decyzji, ale konkretnego zaangażowania, małego kroku, który potwierdzi autentyczność naszego pragnienia. Zobowiązujemy się dzisiaj z Twoją pomocą, Matko, podjąć jeden maleńki, ale konkretny krok na drodze naszego nowego początku.
Może to będzie akt odwagi, wykonanie telefonu, który odkładaliśmy od miesiące, by się z kimś pojednać. Może to będzie akt pokory, przyznanie się do błędu i wypowiedzenie słowa przepraszam, które tak ciężko przechodzi nam przez gardło. Może to będzie akt miłości, rezygnacja z czegoś dla siebie, by ofiarować ten czas lub te środki komuś w potrzebie. Może to będzie akt dyscypliny duchowej, znalezienie w południe 5 minut ciszy, by na nowo oddać Bogu ten dzień pod Twoim przewodnictwem. Może to będzie akt walki z nawykiem, świadome powstrzymanie się od słowa plotki, od narzekania, od niecierpliwej reakcji.
Prosimy Cię, Matko, szepnij nam do serca, jaki ma być ten nasz pierwszy krok. Daj nam siłę i determinację, by go postawić. Wiemy, że najdłuższa podróż zaczyna się od jednego kroku. Niech ten dzisiejszy, postawiony z Tobą,
będzie hopeful, początkiem pięknej drogi przemiany. Na zakończenie pragniemy zawierzyć Tobie całą tę naszą drogę słowami modlitwy, która jest krzykiem hopeful, bezgranicznej ufności w Twoje potężne wstawiennictwo i niezawodne przewodnictwo. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Niech błogosławieństwo Wszechmogącego Boga, Ojca, który jest początkiem i końcem, Syna, który jest drogą, prawdą i życiem, i Ducha Świętego, który nas uświęca i prowadzi, stąpi na nas za Twoim przemożnym wstawiennictwem. O nasza przewodniczko, i pozostanie z nami na zawsze, na wszystkich drogach naszego życia. Amen.